Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Po pierwszym moim filmiku było wiele pytań i postanowiłem dzisiaj przygotować się bardziej merytorycznie, dlatego mam taką ściągę ze sobą. Postaram się odpowiedzieć na kilka Waszych pytań, bo pojawiło się kilka pytań dotyczących tego właśnie skutera elektrycznego sarini Tito Y pięćdziesiąt, którym można poruszać się po mieście bez konieczności posiadania prawa jazdy. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze wątpliwości. Będziemy omawiać takie kwestie jak ogrzewanie, przyczepność na śliskiej nawierzchni, wiele innych. Bardziej postanowiłem się skupić dzisiaj na tych odpowiedziach, a nie na jeździe i postaram się wyjaśnić różne kwestie, które pojawiły się w komentarzach. Tak więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie dotyczyło podjazdów. Jak sarini Tito radzi sobie na stromych podjazdach? Spróbujemy tutaj na takie niewielkie wzniesienie wjechać, natomiast zauważyłem, że jeśli wjeżdżamy pod w miarę stromą górkę, to pojazd zwalnia do około czterdziestu do czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Musimy jednak pamiętać, że to jest elektryczny skuter i jeśli wjeżdżamy na naprawdę duże wzniesienia, to on będzie zwalniał. Taka jest specyfika silnika elektrycznego. Natomiast w normalnych warunkach, w warunkach miejskich, gdzie mamy względnie teren płaski, to jest to w ogóle pomijalne i ten problem zazwyczaj nie występuje. Kolejne pytanie dotyczyło stabilności. Yy, tak, stabilności. Na mokrej i śliskiej powierzchni. Yy, za chwilę o tym powiem, natomiast zwróćcie uwagę, że stoimy teraz na, yy, nie na asfalcie, tylko na nierównym terenie. Pojazd wygląda na stabilny, można nim kołysać i daje sobie radę. Wjechaliśmy tutaj w dwie osoby i naprawdę nie było problemu, żeby tutaj wjechać, nawrócić, cofnąć i wykonać różne manewry. Kolejne zagadnienie, które dotyczy stabilności, to pytaliście, jak on się zachowuje na śliskiej nawierzchni i na y, śniegu. Nie miałem jeszcze okazji tego przetestować, natomiast y, postaram się, jeśli będą takie warunki terenowe i pogodowe przede wszystkim, to postaram się y, to wykonać i dam Wam odpowiedź w późniejszym terminie. Natomiast zauważyłem, że są dostępne opony zimowe do tych pojazdów i podejrzewam, że w tym momencie mogą one znacząco poprawić komfort i warunki jazdy podczas miesięcy zimowych. Kolejne pytanie dotyczyło ogrzewania i wentylatorów. Jeśli chodzi o pojazd sarini Tito Y pięćdziesiąt, posiada on wentylatory w bocznych segmentach deski rozdzielczej oraz posiada nawiew na przednią szybę, tutaj w tej części za pulpitem sterowniczym. Posiada tutaj wentylatory i grzałkę. Jeśli chodzi o wentylatory, to włączamy je w tym miejscu Pewnie słychać, jak szumi wentylator, tutaj czuć, czuć powietrze, również tutaj. Zresztą zobaczycie to później, jak, jak to powietrze wypada z otworów wentylacyjnych. Przycisk obok wentylatorów jest przyciskiem yy, nagrzewania. Yy, uruchamiamy tutaj nie tylko wentylację, ale też grzałkę. Yy, grzałka yy, ogrzewa powietrze, które tutaj yy, wypada przez, przez tą część, yy, ogrzewa do temperatury około czterdziestu stopni Celsjusza. W zupełności wystarcza to do ogrzania przedniej szyby, jak również częściowo do nagrzania wnętrza pojazdu, ponieważ same gabaryty są nieduże i ta powierzchnia wewnątrz nie jest zbyt duża. Natomiast jak słusznie zauważył komentujący pan Krzysztof, zresztą mój imiennik, serdecznie pozdrawiam, do intensywniejszego ogrzewania przydałoby się Webasto. Oczywiście jeśli ktoś planuje jeździć w mroźne, zimne dni, to taki gadżet byłby na pewno przydatny. Wiele osób pytało, czy warto sprawdzić pojazd przed odbiorem. Tak, to pytanie padało często. Rozmawiałem o tym z Wojtkiem, z kolegą, który odbierał właśnie pojazd. I na szczęście w jego przypadku było wszystko w porządku. Pojazd przyszedł w dobrym stanie, bez żadnych usterek, szybko, w porównaniu do jak przeglądał oferty różnych firm. Większość z nich oferowała pojazd do trzydziestu dni. Tutaj był w przeciągu do dwóch tygodni, mówi od momentu, kiedy zaczął rozmawiać o zakupie pojazdu, do dwóch tygodni był już pojazd u niego. W sumie tak zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy, która jest bardzo ważna. Ile taki pojazd kosztuje? Sprawdzę, bo Wojtek, kolega, za niego zapłacił dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sprawdziłem na stronie sarini kropka p l i tutaj cena aktualna tego pojazdu to dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale warto zwrócić uwagę, że przeglądając kanał Salon Dwa Kółka, zauważyłem, że często są tam promocje na różne pojazdy i tutaj pewnie można by było zobaczyć, czy, czy nie trafi się kiedyś lepsza oferta. Ale generalnie już pomijając tę kwestię promocji, zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Sprawdziłem kilka innych firm i z tego, co widziałem, to jest to jeden z najtańszych pojazdów w tej kategorii, oczywiście w swojej kategorii. I warto zaznaczyć, że ma on nie baterię żelową, ale baterię litową LiFePO cztery. Tak, tak się nazywa ta bateria. Z tego, co się zorientowałem, to taka bateria litowa jest dużo lepsza niż baterie żelowe, które też są stosowane w tego typu pojazdach. Przeanalizowałem kilka filmów i zainteresowałem się, jak można podnieść taki pojazd. Jeśli dobrze spojrzycie, zwrócicie uwagę, że za przednim kołem widzimy takie zgrubienie i jest tam śruba. Jeśli mamy lewarek Podkładamy, podkładamy je w to miejsce i podnosimy pojazd. Jak widzicie, pojazd jest już w powietrzu, koło się obraca. Możemy teraz na przykład odkręcić śrubę, zdjąć ośkę i wymienić sobie na przykład oponę. Wiadomo, z powrotem. Zależy kto jaki ma lewarek oczywiście. Ja akurat dysponuję takim wspaniałym sprzętem. Wyciągamy, zdejmujemy i pojazd stoi już na własnych kołach. Kolejna kwestia. Padło pytanie od widza, czy, czy są dostępne w Polsce części zamienne. Odwiedziłem stronę sarini kropka p l i tutaj zobaczcie, mamy zakładkę części zamienne. I jak sobie w nią klikniemy, otwiera nam się kategoria części. Zobaczcie, jest dostępność części, różnych akcesoriów, części, yy, są również opony. Możemy także, jeśli naprawdę rzeczywiście potrzebujemy jakiejś części, możemy zamówić sobie przez stronę albo skontaktować się z firmą. I jak widać, yy, części są dostępne, naprawdę jest dosyć spory wybór. Yy, myślę, że jeśli będzie taka potrzeba, to takie części bez problemu otrzymamy. Sprawdzałem też, już teraz Wam nie pokażę, ale sprawdzałem i na przykład niektóre części, przykładowo klocki hamulcowe, są to takie klocki, które dostaniemy również w innych sklepach motoryzacyjnych. Nie musimy szukać tylko na stronie Sarini. I teraz może coś w kwestii podsumowania. Sarini Tito Y pięćdziesiąt to skuter elektryczny. Wydaje mi się, że oferuje on dobrą cenę, łatwość w codziennym użytkowaniu i solidne osiągi, jak to oczywiście na swoją klasę. Nie wymaga prawa jazdy, to trzeba podkreślić. Jeśli chodzi o jazdę miejską, to wydaje mi się idealny ze względu na swoje niewielkie rozmiary, zwrotność i to się wiąże między innymi z łatwością parkowania. Tak jeszcze patrzę na swoje notatki, bo a, no tutaj pewnie z minusów można wspomnieć to, że to, co już wcześniej mówiłem, jeśli ktoś planuje jeździć w mroźne dni, to warto pomyśleć o tym wzmocnieniu tego ogrzewania oraz yy, obiecałem sprawdzić tą przyczepność rosyjskiej nawierzchni, ale tak jak mówiłem, są dostępne opony zimowe, tak więc myślę, że producent i dystrybutor yy, pomyśleli również o warunkach zimowych. Zresztą jeśli tylko yy, będę miał jeszcze okazję, to postaram się ten pojazd sprawdzić również w takich warunkach. No tutaj jeszcze trzeba wspomnieć, że bateria litowa i atrakcyjna cena, jeśli chodzi o pojazdy z baterią litową, powoduje, że jest to pojazd, który no, nie będzie złym wyborem. Chciałbym tylko powiedzieć, że gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach i dalej postaram się udzielać informacji i odpowiedzi na te pytania. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.